Halo, cześć, witajcie, z tej strony Mistrzu Pola. Dzisiaj sobie pogramy luźnie gierki w Fortnite'a, do dziesięć łapek wlatuje coś, co śpiewam, no tak. Tylko sprawdzę, czy to jeszcze się nagrywa. Nagrywa się. Więc możemy zaczynać. Albo pogramy sobie na razie w Creative'a, żeby się rozgrzać. Let's go. Możecie dać łapeczkę tak jak ja. Opóźnienie jest. Możecie dać łapeczkę tak jak ja. Ten, kto ogląda, please, e, daj e, no tego.
Opóźnienie jest.
Ła- e, coś na czacie napis. Możecie dać łapeczkę tak jak ja. Ten, kto ogląda, please, e, daj e, no tego.
Opóźnienie jest.
Ła- Dobra. Więc czekajcie, bo coś mi posyłają. Dobra, to sobie idziemy na... Nie wiem, na I D sobie pójdziemy. Dziękuję tej osobie za lajka. E, coś na czacie napis. Dobra, to sobie, sobie idziemy na... Nie wiem, na I D sobie pójdziemy. Ta osoba, która dołączyła, dziękuję za łapeczkę. Bardzo dziękuję. Pamiętajcie, dziesięć łapek, muzyka. Więc lecimy. To będzie taki jakiś niedługi live'ik. Mm. O, i dziękuję na... E, Kubik za słupka, dziękuję. Dobra, walić to, idę tak. Po prostu. Mogliśmy w sumie na plac zabaw pójść. Wiem, możecie pisać, że nie umiem budować, bo nie umiem. Nie umiem budować w ogóle. Totalnie nie umiem budować.
Teraz szybkie turkle lecą. Pierwszy turklik. Drugi turklik. Szybko edytowanko, na rozgrzanko. dziesięć łapeczek i muzyczka wlatuje, pamiętajcie. Więc wlatuje muzyka. Możecie napisać w komentarzu, jaką mam muzykę śpiewać. To będzie taki fragment tej muzyki, jak wbijecie dziesięć łapek, o ile wbijecie. Tan, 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 ta, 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 ta. No i czekajcie. Dobra. Piszecie coś tam. Dziękuję, dziękuję za wszyściutko. Jezu, co się stało? Pomyliłem przyciski. Już jesteśmy. Dobra, chyba idziemy na plac zabaw, wiecie?
Chyba zmieniam tytuł, wiecie? Na jakieś giery. Dobra, to poczekajcie, muszę zmienić tytuł. Czekajcie, zmieniam tytułek. Zobaczycie, jak to się, zobaczycie, jak to się robi. Patrzcie. Wchodzicie w edytuj film. Tutaj dajecie. Kasuj. Yy, plac zabaw. Co dziesięć łapek. I zapisz. I patrzcie. Wchodzicie na mój kanał.
I zapisz.
GIerki, plac zabaw. No i teraz już mamy ten tytuł. Nauczyłem się trochę lepiej tego kręcić ninetiesy. Lol. A ja nie umiałem nigdy ninetiesów! Stój! Nie chcę spaść. Patrzcie to. Co jest? Słyszeliście to? Co się stało? Ja to słyszę. Dobra, idziemy na plac zabaw. Mm. Dajcie tą łapkę. Dla was to nic nie robi, a mnie to wspiera. To idziemy na plac zabaw. Nie, nie chcę dobierania. Lecimy! Mm.
Mm, może na bale, bale, balera. Jeju! Dobra, idziemy na balera. Bolera. Balera, jak to się tam gada. Gramy się sami, a później do jakichś typów dołączę. Będziemy ich może prankować, że a będziemy nagrywać. No i lecimy, ojeju, co, co to jest? Co to jest? Aha, tu się gra balerem. Dobra, trafimy to. Zróbmy jakieś Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, wymierzenie strzał. Weszło. Gotowi? Znowu Cristiano. Gotowi? Teraz tam na górze. O, teraz tam na górze. Dobra. Uwaga, gotowi jesteście? O, ja jestem gotowy. I do góry! No, odbij się.
Nie, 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 nie wpadaj tu. Lecimy. Muszę się tutaj zatrzymać. Stój. Co się stało? Lecisz. Ej, tej bańki się nie da tak zdobyć. Uwaga, będzie gol. Nie no, ale było, panie, no. Już prawie. Już, już było bliżej. I uwaga. O nie! No ja nie wierzę. Stój! Sprawdźmy to. Gotowi? Go. Na ślepo będziemy strzelać. O, to jest dobry plan. Poleciało. A my lecimy z koksem. Nie! To jest niemożliwe. Dobra, rzucę to tu. Nie będzie, będzie niewidzialność. Dla tej kuli. Uwaga, gotowi jesteście? Ja nie. Ale to robię. No nie, do, dobra. Jeszcze jakieś łapy będą. Nie ma, dobra. No to, to był taki króciutki live'ik. Dobra, no, no, no to cześć do następnego. Cześć.